Odcinek drugi.
No.
Ty.
Mamy gifty?
Nie.
Nie, nie mamy giftów.
No kurde.
Ja to chyba idę na trading plazę.
Nie, to ten poszedł. Giftów na razie nie ma żadnych.
Ale czekamy na gifty, nie?
No. I nikt nie zrobił wymagań z konkursu. Dalej.
Tak to dajemy jak? Dajemy...
Jak Solotla, Beta Hardcore i pięćdziesiąt milionów gemów.
No ja daję...
Ale to ma huge, dużo trochę.
Ja daję ten. Y, akseloty cztery. I jedne, i, i ten. I, i dwadzieścia gemów.
Gościa chyba powaliło.
Kogo?
Ciebie.
Opyla się.
No jaki to ma enchant? Słabo. Co tam ktoś robi?
Ja zaraz będę na trading plazie. I nie musi to być już, to może być, y, może być ekskluzyw.
No.
Gemy mogą być.
Każdy chyba budkę zajął, co mi się wydaje. Bo nie mam gdzie. No tutaj są... Co to? Może
Może to być je, jeden by gemów.
kot ten.
Jakbyście dali, no to jest git.
Dzisiaj krócej.
I najlepiej to mi Rufi cztery i dwadzieścia jeden. Bo mój kolega ma, ale ja nie mam. Nie, Filip?
Mhm. Ja mu się nie chcę załadować do Trading Plaza. szesnaście B? No to to. jedenaście, osiem. Ten huge jest taki tani?
Ile?
trzydzieści B, ten z Valentynego jeden.
O, będę miał Hughesa chyba. Opyla się Filip?
Nie.
Dobrze. Może gościu
Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś odpalił ten chaos. Nie. No tutaj, żeby diamenty leciały, jeszcze nie widziałem nigdy. Bedna i było.
I do you do do.
Kto da Fuse'a?
Nikt.
No ja też mówię, że nikt nie da.
Czemu Big Maca został? Ja też takiego mam hardcore. O. Dobra, to chyba już koniec, bo tak to to nie mam nic.
Filip, a, a już mam, ja już mam Fuse'a, pa.
Nie żart. No dobra, to chyba koniec.
No i, i proszę o te gifty.
No.